Witajcie ponownie na warsztacie. Tak jakby można powiedzieć w drugiej części. Już przygotowałem, żeby nie tracić czasu. Okleiłem, jak ktoś nie oglądał, taśmami tam malarskimi, taką do paczek, MacGyvera czarna i taka lakiernicza z Bola. Mocniejsza trochę ta papierowa. I dobra, co my dzisiaj chcemy zrobić? Dzisiaj będziemy też udowadniać, czy taśmy pomogą, żeby nie było porwane, ale z pilarką, która nie bierze całego materiału. Po prostu ząbek będzie wystawiony za grubość materiału tam trzy cztery milimetry, po prostu nie będzie ciął całą swoją średnicą cięcia. Dobra, zrobimy tak, że to dociśniemy, żeby nie było, że coś tam o szczela, że powietrze jeszcze wyszło. I zrobimy test. Obalimy znowu mita, czy głębokość cięcia ma wpływ z taśmą na jakość cięcia, tak? Dobra. Ok, tniemy to po kolei. Dobra, pocięte. Pilarka jest nowa, można powiedzieć, świeżutka. Tarcza jest też świeża, więc tutaj na pewno tarcza nam, jakby to powiedzieć, nie będzie psuła. No ma dwadzieścia cztery zęby. Tu ktoś może zarzucić, że czym więcej zębów, będzie czyściej ciąć. Owszem, może tak być. Nie mam akurat tarczy tam trzydzieści sześć albo czterdzieści zębowo. Ale tu chodzi o obalenie tego, czy to ma jakiś wpływ. Czy będzie w ogóle jakaś różnica. Dobra, odklejamy to. No i co? Tutaj zrobiło wyrwanie. Druga taśma. No, tu już no jest poszarpane. No. Nie jest to takie cięcie, co byście na pewno chcieli. I czyli głębokość cięcia, no może delikatnie ma jakiś wpływ, ale naprawdę nieduży widzę. Nawet ta mocna taśma powyrywała. Dobra. No to wszystko w tym temacie. Czyli głębokość cięcia, jak ustawicie, też nie uzyskacie super pięknego efektu. Dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.